Księga druga. Formowanie rządu. Chcąc tłum zaskoczyć, mędrców nie wybierał, bo wśród motłochu szans nie mają przecież. Ale przezornie do roli premiera w boju sprawdzoną wziął dojarkę, Becię. Zostały jeszcze kluczowe resorty, więc najpierw sądy. Zbyszek by mógł sprostać, co poprzegryzałby sędziom aorty, bo był zbyt słaby, by sam sędzią zostać. Teraz resorty od noszenia broni. Tutaj mieć trzeba pewność absolutną, bo jeśli zdradzą, to nikt nie obroni i ani chybni łeb mi kiedyś utną. Zatem do wojska trzeba Antoniego. Wśród generałów wiele łbów poleci. A jeśli ktoś się zapyta dlaczego, powiem, że zna się i ma pistolecik. Zaś na dodatek widać jak na dłoni sprawnie dochodzi do prawdy smoleńskiej. A owa prawda ma wrogów rozgonić i ostateczną zobaczyć ich klęskę. Teraz policja. Tu damy Mariusza. On sobie z bandą ubecką poradzi. Żaden argument nie będzie go wzruszać. Wytnie opornych lub za kratę wsadzi. Do środowiska wezmę profesora. Zapalonego szaleńca leśnika, który uważa, że puszczę ciąć pora i ma obsesję na punkcie kornika. Kulturę trzeba obsadzić czym prędzej, a już najlepiej profesorem, który życzliwym partii da górę pieniędzy, sam pozbawiony zupełnie kultury. Zdrowie dam w ręce prawdziwego księcia. Chociaż powiedzą mi, że nie mam racji, bo na leczeniu nie ma on pojęcia, lecz trzeba szansę dać arystokracji. A teraz naprzód. Rujnujemy wszystko. Przecież walczyłem o tę władzę po to, by, choć niesmaczne będzie widowisko, zniszczenia zasiać nie mniejsze niż potop.